Pamiętacie film Auta z 2006 roku i jego kolejne części z 2011 i 2017? Jedną z głównych ról, zwłaszcza w pierwszej części, była, jak to mówił sam Zygzak McQueen, niezła Porszuwa. Dlaczego o tym wspominam? Bo Porsche i Pixar postanowili zbudować model nawiązujący do słynnej Sally. Porsche we współpracy ze studiem Pixar stworzyło jedyny i niepowtarzalny egzemplarz modelu 911 nawiązującego do postaci Sally Carrery z animacji Auta. Mimo iż od premiery pierwszej części serii minęło już 16 lat, film nadal zachwyca motoryzacyjnymi smaczkami, jak i fabułą, która przyciągnęła do kin oraz przed telewizory miliony widzów na całym świecie. Co prawda filmowa Sally oparta była na modelu z serii 996 z 2002 roku. W rzeczywistości za podstawę wyjątkowego egzemplarza wykorzystano najnowszą 911 Carrera GTS generacji 992 o mocy 480 koni mechanicznych. Sally Special na pewno ucieszy oko niejednego fana serii. Nadwozie wykończono specjalnie przygotowanym nowym niebieskim lakierem o nazwie Sally Blue Metallic. By zbliżyć pojazd wyglądem do filmowego odpowiednika, powłoką lakierniczą pokryto także elementy, które w najnowszej 911 nie są nim typowo wykańczane. Mowa tutaj o elementach zderzaków, dyfuzorze czy użebrowanej pokrywie komory silnika. Co ważne, model został wyprodukowany z manualną skrzynią biegów. Porsche twierdzi, że samochód powinien odzwierciedlać charakter Sally i jej pasję do jazdy. Nowy właściciel i jego Sally Special powinni jeździć często i z przyjemnością. Dość ciekawe założenie, jak na jednorazowo wyprodukowany model. Uwagę zwracają również charakterystyczne pięcioramienne felgi, które nawiązują do wzoru Turbo Twist, na których spoczywała znamienita poprzedniczka. W tym przypadku są one jednak 21-calowe w porównaniu do 18-calowego pierwowzoru. Nie zabrakło również tatuażu umieszczonego pod tylnym spoilerem. Pojazd wyróżnia się nie tylko z zewnątrz. Skórzano-materiałowa tapicerka ze specjalną błękitną pepitką idealnie komponuje się z zewnętrzną powłoką. Na boczkach drzwiowych wytłoczono logo filmu, a na desce rozdzielczej tuż przed pasażerem umieszczono zgrabne logo Sally Special. Dodatkowym smaczkiem jest także zmiana napisu na pokrętle trybu jazdy z Drive Mode na Catch Mode, nawiązującego do sloganu głównego bohatera Zygzaka McQueena w angielskiej wersji językowej.
Nie zabrakło również tabliczek podkreślających unikatowość egzemplarza, które umieszczono na bocznych szybach. Nawet nakrętki na wentyle doczekały się kustomizacji w postaci umieszczonego na nich filmowego loga. Samochód już w ten weekend, a dokładnie 20 sierpnia, trafi na aukcję charytatywną organizowaną przez dom aukcyjny RM Sotheby's podczas Monterey Car Week. Wszystkie środki zebrane podczas aukcji zostaną przekazane fundacji Girls Incorporation wspierającą dziewczęta oraz młode kobiety, a także UNHCR, urzędowi ONZ dbającemu o dobro uchodźców. Dr Sebastian Rudolph, wiceprezes Porsche AG do spraw komunikacji, zrównoważonego rozwoju i polityki, powiedział, że ożywili ducha Sally w nowy sposób, nie na ekranie, lecz poza nim i z jej pomocą chcą pomóc ludziom pilnie potrzebującym wsparcia w zgodzie z duchem filmu. Oprócz samego samochodu aukcja obejmuje również inne atrakcyjne obiekty. Należy do nich przede wszystkim specjalny chronograf Porsche Design, także stworzony we współpracy z firmą Pixar. Jego pierścień, podobnie jak nadwozie 911, został polakierowany na kolor Sally Blue Metallic. Podobnie jak samochód, zegarek otrzymał oznaczenie limitowanej edycji zlokalizowane z tyłu obudowy. Ponadto na aukcję trafi specjalny pokrowiec na samochód do użytku w zadaszonych pomieszczeniach, stojak z dodatkowym zestawem kół z obręczami Carrera Exclusive Design, książka na temat rozwoju produkcji unikatowego 911, a także oryginalne rysunki projektantów Shuichiego Yamashity oraz Boba Pauleya. Porsche 911 Sally Special to prawdziwa gratka kolekcjonerska nie tylko dla wielbicieli niemieckiej marki, ale także dla fanów filmów auta. Jestem ciekaw Waszych reakcji na taką inicjatywę Porsche. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i przyznajcie się, kto czeka na taką akcję z samym Zygzakiem McQueenem.
Is out of the race! McQueen saved He's back on the track!
A jeśli dotarliście do końca tego filmu, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz udostępnijcie go swoim znajomym w social mediach. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał oraz kliknijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów, które co tydzień dla Was publikujemy. A tutaj teraz pojawiają się Wam odnośniki do innych naszych filmów, do których obejrzenia bardzo serdecznie Was zachęcam. Możecie odwiedzić nas też na naszych profilach na Instagramie. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Na dziś to wszystko. Widzimy się za tydzień o 18:00. Cześć!